Cześć, witajcie. Dzisiaj to testujemy, słuchajcie, Drillman World. Widzę, że ktoś mi się wbił na serwer. Zostawcie lajka. Świat event Drillmanów, także myślę, że będzie całkiem ciekawie. Kurde, cooldown, no dobra, zacznijmy od tego gościa i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo stopniowo bym chciał tego large'a postawić. Widzę, że mamy gościa, który po prostu nie będzie grał tutaj z nami, bo awczy. Wbija do gry i stoi i ja mam wszystko robić. To tak średnio bym powiedział, no ale dobra, postaramy się. Chciałbym dozbierać te 350, żeby zdobyć tego large Drillmana. Postawić, tak? Mam nadzieję, że się uda. Już 270. Część tu widzę chyba przejdzie nam tych toalet, ale to nie jest problem. Dawać mi autoskipa. No ten tu stoi, jawczy ty. Szkoda, że nie da się wywalić takich ludzi, nie? Okej, mamy tego Drillmana, wiertło, 2000 obrażeń. I go tutaj, niepotrzebnie go tu postawiłem moim zdaniem, nie? Takie jednostki to muszą być tutaj. Chociaż z drugiej strony. 2000 obrażeń ma, nie? A jaką on ma prędkość? 0,25. Wow, nieźle. Patrzcie, jak sobie radzi. Ten epic jest całkiem dobry. Dobra, mamy ulepszenie. Zobaczcie, jaki obszar on pokrywa. Nie, on jest mega fajny. Oj, bo daliśmy autoskipa, dobra. Teraz trochę szybciej atakuje, nie? Ale upgrade jego też nie jest taki drogi. Ej, nieźle. Powiem wam szczerze, że opłaca się. To jest fajna jednostka. Mega fajna. Ten gość coś robi tu z nami, czy... O, dodał też tego. Teraz moja nie będzie atakować. No co za gość, ty. Dobra, włączamy tego autoskipa, przynajmniej szybciej to pójdzie. Dobra, ziomek. Czekaj, ja też tutaj damy, będziemy razem atakować. Szybciej to pójdzie. To jest jakiś Polak? Być może to jest Polak, słuchajcie. Może to jeden z widzów, nie wiem.
Ten już ma 5000 obrażeń. Ej, fajny jest ten epic. Bardzo mi się podoba. Gość jest całkiem niezły, aż to musimy print screena zrobić, panie Large Drillmanie. Patrzcie, jak znikają szybko te jednostki. Dobra, to mogę tego sprzedać oczywiście. I szybko się będzie robić te questy dzięki temu. To mi się podoba. On już ma 5000, zobaczcie. Czyli on ma 20 tysięcy DPS-a. No to spoko jednostka, powiem wam szczerze. A po co tu postawił takich? Bez sensu. Przecież ona jest, ta jednostka jest lepsza od tych, co on tu postawił. Moim zdaniem. Okej, 500 bierzemy. Jest tutaj 30 rund tylko, nie? To o wiele łatwiejszy jest ten event niż ten Pencila. Tych ulepszył na maksa? Nie, jeszcze ich nie ulepszył. A to jest inny, patrzcie, tak? To jest inny niż ja mam. Bo to jest jakiś layered. 5000 i 0,5. On ma takie same statystyki jak ten. No nie, large jest lepszy. A ten to kto? Upgraded Refined Drillman. Ty, no nieźle. 7,5 tysiąca. Ale still chyba ten jest lepszy, nie? Bo ten ma... No, ten ma 20 tysięcy, a ten tylko 15.
Dobra, 2000 tu dostaniemy zaraz, o pyk. Fajnie wygląda ta postać tu. W sumie mogę jeszcze jednego tego Drillmana tu dostawić. Albo nie mogę. Ty, ale gościu to już nie dał nam opcji tego. Zaraz to elegancko przejdziemy. Także jak widzicie, event jest całkiem fajny, przyzwoity, nie jest jakoś mega trudny. Dobra, chyba się już nie opłaca tu jednostek dostawiać, nie? Zaraz będzie koniec. Chociaż w sumie zawsze możemy, nie? Przynajmniej będzie szybciej pokonywać będziemy te jednostki. No i zaraz 30 runda. Szkoda, że nie jest pokazane, kto ile zestrzelił, nie? No i ostatnia runda. Ty, on dużo zajmuje ta jednostka, lol. Jakby nie było.
Okej, no i dobra. Easy. A to jest easy? To ja mogę na trudniejszy poziom wybrać? Drill Worlda? Ty. To jest jakiś głos. Easy Drill Mode. A gdzie jest jakiś mod trudniejszy? Chyba nie ma trudniejszego, nie? Chyba że zostanie dodany za jakiś czas. No i mamy, graliśmy ponad godzinę i dostaliśmy to. Musimy teraz open 5 Ultra Drill Crate, open ten. Więc widzicie, o, jeszcze dostaliśmy Drill Boosta. Także trochę tutaj przeszliśmy rzeczy. Dziękuję za uwagę.